Cześć, witajcie w kolejnym odcinku cyklu Jak do tego doszło nie wiem, gdzie omawiam najbardziej dziwne i powodujące opad szczęki historie, jakie można tylko znaleźć w uniwersum Doktora. No, jak możecie zobaczyć po tytule, omawiamy dzisiaj jedną z przygód z najnowszej, pachnącej świeżością antologii Wojenny Mistrz Zabija Czas. Coś, co bardziej pasowałoby do cyklu Mistrzologia, ale jednak nie będzie tutaj w cyklu Jak do tego doszło nie wiem, dlatego że ta historia, powiedzmy, że wykracza poza pewne poziomy psychodeliki, jakie wyznaczyło to nieszczęsne opowiadanie o papudze, link w opisie. Dlatego też zdecydowałem się umieścić ją właśnie tutaj. Przejdźmy więc do fabuły. Sędziwa już Joe Jones z domu Grant na zaproszenie wuja przybywa do jego posiadłości celem podpisania jakichś dokumentów. Domyśla się, że chodzi tutaj o ostatnią wolę staruszka. Poznaje też jego służącą i przyjaciela, ale od razu widzi, że coś mocno nie gra, a co dopiero my, skoro od razu słyszymy, że tym rzekomym wujem jest nie kto inny jak mistrz Jana. No, o fabule tutaj nie ma w zasadzie co więcej opowiadać. No może nie dlatego, że jest słaba, znaczy trochę jest słaba, ale nie o to chodzi. Bardziej chodzi tutaj o to, że jej lwia część to są po prostu jakieś takie dziwne wydarzenia. Zmieniający się układ pomieszczeń, Joe słysząca odgłosy rozmów, których rzekomo nie było i takie tam. No generalnie zdradzę, o co chodzi. Otóż mistrz z pomocą jakichś tam takich specjalnie stworzonych pyłków na odległość zahipnotyzował Joe, a żeby przyniosła mu z siedziby Unitu potrzebny mu fant. No brzmi całkiem nieźle, no i nawet w stylu mistrza Jany. No ale niestety w pewnych miejscach ta fabuła się troszkę, że tak powiem, rozłazi. No zacznijmy od tego, że jak pokazuje nam okładka oraz mówi sam początek historii, Joe jest już wiele, wiele lat po przygodach z doktorem i pracy w Unit, dlatego że ona tam na przykład wspomina o swoich wnukach. No tylko, że z tego, co mówi mistrz, to tak by wyglądało, że ona, będąc pod jego kontrolą, ukradła ten artefakt wiele lat temu. Pada tam z jej ust takie zdanie, że doktor był bardzo zirytowany, kiedy dowiedział się, że ktoś ten artefakt ukradł. No to jest wyraźnie brzmi tak, jakby to miało miejsce w czasach ich wspólnych przygód wiele lat temu. Dodatkowo też jest tam powiedziane, że żeby utrudnić wrogom sprawę i trochę bardziej utruć dziewczynie życie, mistrz kazał jej zostawić list, gdzie ona się przyznaje do kradzieży i rzekomej zdrady Unitu. No, mam w związku z tym kilka pytań. To jakim cudem oni przez te wszystkie lata tego listu nie znaleźli? Kiedy to się w ogóle stało? No i najważniejsze.
O co chodzi?
Do tego ta postać rzekomego przyjaciela wuja, tak naprawdę psychiatry, no on jest kompletnie niepotrzebny. Mistrzowi tam chodziło, żeby Joe odpaliła artefakt, który jest chroniony przed władcami czasu i dalekami, nie żeby zrobić z niej wariatkę. No my, słuchacze, dodatkowo od początku wiemy, że to jest wszystko hipnoza, no to mistrz, więc to jest oczywiste, no więc po co tam był ten facet? No jego rola to w zasadzie jest tylko bycie w pewnym momencie otrutym przez mistrza i obudzenie się na polu, gdzie wcześniej stała posiadłość, a tak naprawdę to nie posiadłość, tylko mistrzowy TARDIS. No kolejny problem jest też w tym, że scenariusz jakoś tak słabo pasuje do medium, jakim są słuchowiska. No w niektórych momentach jest nie wiadomo, co ta Joe tam robi, czy ona tam biegnie, czy ona stoi w miejscu, czy ona tam szuka czegoś. No nie wiem, nie ogarniam tego. Big Finish raczej rzadko ma z czymś takim problem, ale tutaj jakoś nie pykło. No i co, no jak widzicie, nie jest to jakieś szczególnie dobre audio, ale zaczekajcie, to jeszcze nie wszystko. Bowiem jest w nim taki jeden niesamowity i powalający wręcz motyw. Otóż jak może pamiętacie w serialu, Joe serio miała wujka i ona temu wujkowi zawdzięczała tam m.in. lewy dyplom fizyczki, czy też pracę w Units. No i tutaj mistrz hipnotyzuje ją i wmawia jej, że to on jest tym wujem. Ale czy na pewno tylko wmawia? No on w jednym momencie jej sugeruje, że ona nigdy wujka nie miała, że to zawsze był on, czyli mistrz. No ona oczywiście zaprzecza, zdając sobie sprawę, że była pod kontrolą umysłu, ale czy może być tego pewna? Na sam koniec ona nie jest sobie w stanie w ogóle przypomnieć, jak ten wujek wyglądał. We wszystkich wspomnieniach widzi tylko twarz mistrza. No naprawdę genialne, otwarte zakończenie tego wątku. No bo na dobrą sprawę nie mamy zielonego pojęcia, czy to, co on powiedział, to jest blef, czy może prawda. Joe niestety też nie ma. I jest tak bardzo zniszczona manipulacjami złego władcy czasu, że postanawia zamknąć się w zakładzie zamkniętym.
Kurza stopa.
Dobrze powiedziane. Najsmutniejsza puenta ever.